Jak wam nasza ta impreza? Dziękujemy oczywiście za to, co przyjechali do nas.
There is one four-word question you must absolutely never ask a man
I co wy powiedziecie na ten temat?
No ja cieszę się bardzo, że środowisko ukraińskie integruje się w ten sposób, bo tutaj również, tak jak pani i wielu innych, przyjechaliście z Gorzowa e, pomóc zorganizować tą imprezę tutaj naszym, e, naszym, mieszka- naszym mieszkańcom.
if you want him to be your boyfriend or your husband or anything beyond just a hookup fee.
Mówię naszym mieszkańcom, bo to są mieszkańcy, którzy mieszkają w Słubicach, mieszkańcom Ukrainy, bo to jest potrzebne. Taka to jest nie tylko integracja mieszkańców Ukrainy, którzy mieszkają w naszym mieście czy w sąsiednich miastach, ale także to jest taka integracja również mieszkańców Ukrainy ze Słubiczanami, chociaż my na co dzień się integrujemy, ponieważ przecież wielu, wielu ukraińskich dzieci uczy się w naszych szkołach, uczęszcza do naszych przedszkoli, nie mówiąc już o tym, jak wielu Ukraińców właśnie przyjeżdża tutaj właściwie po to do Słubic, aby pracować tutaj najzwyczajniej.
Tak, dokładnie.
Tak jak powiedziałem na powitaniu ze sceny, że cieszę się bardzo, że tutaj jesteście, ponieważ wypełniacie lukę na rynku pracy, która w ostatnim czasie u nas no niestety jest dość znaczna, ponieważ wielu Polaków wyjeżdża do pracy, pracy szukać dalej na zachodzie Europy, nie tylko w Niemczech, ale i w Holandii, we Francji, w Anglii. Natomiast tutaj ta luka na rynku pracy, która powstała, jest wypełniana przez przybysz, przy mieszkańców przybyłych z Ukrainy i z tego bardzo, bardzo się cieszymy. Myślę, że jako Słubiczanie, jako ja, jako burmistrz, ale i Rada Miejska jesteśmy bardzo przychylni mieszkańcom Ukrainy i jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje i przede wszystkim wsłuchujemy się w potrzeby i będziemy jak najbardziej, jak tylko będziemy mogli, tak będziemy pomagać, abyście czuli się u nas jak najlepiej.
A my będziemy pomagać z pracą naszym pracownicom z agencji ProSupport, ze stowarzyszeniem będziemy z mieszkaniem, z życiem, z bytem i będziemy współpracować.
Tak jest. Tak jest.
Dziękujemy wam za to.
Myślę, że ta, myślę, że ta współpraca, która jest, która już jest od kilku lat, ona będzie tylko się jeszcze lepiej rozwijać i będziemy dążyć, aby było jeszcze lepiej.
I dziękujemy, bardzo dziękujemy za wsparcie i do zobaczenia, miłego wam wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.